Piątkowe południe. Wybraliśmy się na chwilę z Piotrkiem do lasu. Bardzo powolny spacerek. Pierwszy po koronarografii. Chcę zobaczyć, czy mogę pospacerować. Ja bez niczego. Piotrek sobie wziął koszyk. Dzisiaj jak coś znajdę, to będę go wołał. Niech Piotrek sobie zbiera. A ja zobaczę tylko, co się dzieje. Tam w oddali jest samochód, ktoś wjechał do lasu. Także będziemy mieli najprawdopodobniej ludzi, którzy też zbierają. Tu zobaczcie, grzyby powywracane. Popatrzymy, czy coś się uda znaleźć, czy nie. Dla mnie to najważniejszy spacerek. Ja sobie idę bardzo powoli, żeby zobaczyć, czy się uda cokolwiek znaleźć. Trzeba spacerować. O, czy tu jest pierwsza gąska? Tak jest. Zaraz wam pokażę pierwszą gąseczkę. O, tutaj rośnie. Nagram sobie z niej szorcika. Jest już Piotrek, szorcik nagrany. Piotrek też już ma pierwszą gąskę. Tu zobaczcie, taką mi się udało trafić. Szukamy dalej. Może jeszcze coś się trafi. Mimo chodzących ludzi. Dookoła jeszcze jakieś grzybki rosną. O, tu jest chyba gąska, Piotrek. Musisz ją sprawdzić. Tak jest, kolejną gąskę udało się znaleźć. Także już Piotrek ma trzy. Pospacerujemy. Zobaczymy, co się uda. Piotrek to będzie szybko chodził. Ja to sobie powoluteńku. Zobaczymy. Ale las jest piękny. Deszczyk wcześniej popadał. Piotrek, jak widzicie, tam spaceruje. A ja to bardzo, ale to bardzo powoluteńko. Zobaczymy. Tu musimy przejść za ten młodniczek. Tu wtedy były te gąski zielonki z ostatniego filmu. Może jeszcze jakąś się trafi. A jak nie, o, tutaj ktoś chodził. Widać cięte, o tu widać cięte też. Gąski były. Pospacerujemy. Najważniejszy spacerek. Bez żadnego pośpiechu. Byleby tylko troszeczkę przejść.
Aj. Tu trzeba przejść ten młodniczek i za tym młodniczkiem tam już się powinny trafiać, tak jak ostatnio się trafiały, gąski siwe. Jak coś będzie, to się włączy. Zobaczcie, wyszedłem tylko za ten młodnik i już tutaj mam gąskę siwą. Piotrek tam też, też coś znalazł chyba. Także tak, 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 Piotrek. Poczekam, aż tą podejmiesz. No a to wiesz, bardzo powoli muszę chodzić. O, zobacz, tutaj rośnie. Pokaż ją jak możesz tylko do kamery. O. Dobra, idziemy dalej. Trafiają się, jak widać. Mimo, który dzisiaj Piotrek jest? dwudziesty ósmy czy dwudziesty dziewiąty?
Tam gdzie to
Dzisiaj jest dwudziesty dziewiąty. O, tu jest taka duża, widzisz? Przed tobą. Tak, tak, tak. Ale tu masz taką dużą. I tu zobacz, pod górką, no właśnie. Chciałem powiedzieć, tam masz dalej następną. O tutaj.
Mhm. Tu jest następna.
Tak, tak, tak. O, może jedną ja postaram się wyjąć. O, tutaj Piotrek kroi. To już są cztery. Bardzo trzeba powoli, bo jak się jedną znajdzie, to obok mogą być następne. A tu widać ktoś ciął, bo było wyjmowane. Tak, tak, tak. Już idę, Piotrek. Tu Piotrek ma kolejną. Znalazł. O, taką ładną gąseczkę. Także tu było pięć. Pochodzimy tu chwilę. Zobaczymy. O, tu są dwie kolejne. O, właśnie idziesz na nie. Już idę do nich. Tak, tak, tak. Widzę. Tu są trzy nawet. Tak, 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 tak. No poczekam, aż będziesz zrywał. Także widzicie, Piotrek bardzo szybko zbiera.
Taka te. Te nie chcę.
Weź, bo ona jest bardzo zdrowa.
No jak chcę takiej malutkiej.
Nie denerwuj mnie.
Przyjedzie się następnym razem.
Tam słyszę ludzi chodzących. Tak. Piotruś, trzeba pochodzić, to się zawsze znajdzie.
Dzisiaj lepiej, bo nie ma śniegu, nie?
Tak, bo tu dzisiaj dużo więcej widać niż jak byliśmy tu ostatnim razem. Tu są, Piotrek, dwie. Tu są dwie. Zobaczymy, czy to te. Nie, to nie te, Piotrek. To są te szare. Także to nie te niestety gąski. O, tu jest na pewno gąska. O, już, już ją biorę. Masz, Piotrek, tutaj. I za chwilę się włączę. Widzisz? Zobaczcie, kolejne. Jedna.
Tylko muszę to tu wziąć.
Tu jest druga. Tu jest trzecia. No już Piotrkowi część powyjmuję. Tu jest czwarta. Piotrek tam. Dzień dobry. O, tam pan zbiera. Tu jest piątą Piotrek zbiera. Jest ich tu bardzo dużo. Także pospacerujemy. Powyciągam mu je. O, a Piotrek pozbiera. Tam ci położyłem, Piotrek. O. Nie trzeba daleko chodzić. Jak widzicie, jest ich sporo. Patrzę, czy tu gdzieś dalej nie ma, bo jeszcze tu trzy były. Z tego co pamiętam. Tu jest jedna. Tu jest druga. Tam Piotrek zbiera. Tutaj nie. Także cały czas się gąseczki trafiają. Piotrek, ty nie, tu jedną za drugą. A Piotrek tam jeszcze nie wyjąłeś spod choinki.
Już zaraz tam mamy, to małem.
Tak, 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 ja się nie spieszę. Tylko pokazuję. O, tu Piotruś jest pod choineczką. Dobra. Jak widzicie, cały czas są. Tylko ganiam Piotrka, bo on szybciej idzie. Jak ja coś znajdę, to musi do mnie wracać. Ale gąsek jest bardzo dużo. O, Piotrek ma kolejną. O, ja mam kolejną. O, tutaj jest. Wtedy spod śniegu ich nie było widać. A teraz się trafiają. O, tu jest kolejne dwie. Nawet trzy. To Piotrkowi wyjmę i zostawię kubkę. Opa, tu są cztery. Piotruś, tu masz kubkę. Tu masz kupeczkę. Dobrze, dobrze, ale ja nic nie mówię. Ja tylko mówię, że masz kupeczkę zostawioną. No pokażę, no ja tak wchodziłem ostatnio. Masz jedną i później tam dalej.
Widzicie, nie, nie trzeba szybko chodzić, tylko bardzo powoluteńku i cały czas coś się trafia. O, tu jest kolejna. To zostawię ją Piotrkowi. A w końcu nie nagrałem tego podgrzybka. No trudno. Tu jest Piotrek. Tu widzę kolejną gąseczkę. O, tutaj.
Rzucaj.
Już się urwała, to wiesz. To nie trzeba było jej obierać.
To ja sobie przerzucam ten.
Tak, no Piotrek, no ja tu idę, widzisz. Jak zbiorę kubkę, to ci dam znać. Będę się starał kilka nosić. Las taki dziwny, gęsty, ale grzyby się trafiają, to można zbierać. Przejdę kawałek w lewo. Zobaczymy, czy tu jeszcze są. O, tu są chyba, ale zobaczymy, czy to te. Tak, to te gąski. O, dwie. I tu trzecia. Trzy gąseczki już mam. Tu są dwie kolejne. Piotruś, ja mu tu wyjmę i zrobię kupeczkę, bo tu ich jest sporo. Tu widzę kolejną, a nawet dwie. O. Piotrek będzie je ciął, sobie obierał, a ja dalej spaceruję. Zaraz zrobię chwilę przerwy, bo po przejściu, mimo że takiego małego kawałka, to już delikatnie mnie przytyka. Nie wolno szaleć.
Dobra, teraz sobie tutaj odpocznę przy pniaczku. Przy, przy tym drzewie. Nie wiem, zaraz zobaczymy. Ale nie, myślałem, że jest gąska zielona. Ale to nie jest gąska zielona, tylko gołąbek przemarznięty. Spacerujemy z Piotrkiem, chwilę odpocząłem. Zobaczymy, co się uda jeszcze tu znaleźć, czy coś się uda. Las tutaj taki gęstszy się zrobił. Na razie gąsek żadnych nie widzę, ale za kawałeczek może się coś trafi. Wyłaniam się zza drzewa. Tam cały czas Piotrek tnie. Co chwilę się schyla. Zobaczcie, kolejnego grzyba zbiera. Kolejne gąski u mnie na razie nie widać. Dlatego idę w jego kierunku, bo tu na tym gęstym nic nie było. O, tu już jest pierwsza. Tak mi się wydaje. Mimo powolnego chodzenia już widzę, że się w miarę szybko męczę, bo nie przeszliśmy prawie nic, a ja już bardzo dyszę. Także muszę za chwilę zrobić drugi odpoczyneczek. Piotrek sobie pochodzi, a ja odpocznę. Masz, Piotruś. Nie musisz obciąć. Zobaczcie, ile Piotrek już ma. W dużym koszyku już dno zapełnione. Tu widać, że ktoś chodził i zbierał. Korzeni dużo. No, jest kolejna. Tu masz, Piotrek, dwie kolejne gąski. To wezmę je w rękę na razie. Dobrze, ja wezmę je w rękę na razie. Zobaczcie. Takie dwie gąseczki się trafiły. O, tu jest trzecia. A tu wszędzie ktoś ciął. No tu zobaczcie, tam korzenie. Tam korzenie. Jednak takie jeszcze są pozostawiane. O, tu dwie kolejne gąski. Przy samych korzonkach.
Tu kolejna gąska. Tym razem taka. Tu dwie kolejne widzę. O, tu jest jedna. Tu jest druga. Opa. I zobaczcie. Na momencie dłoń pełna. Tu chyba jest kolejna. Uj, już widzę, że muszę to zostawić tu. I tu będzie punkt zborny. Będę Piotrkowi w to miejsce znosił, bo widzę kolejne. Tu jest jedna. Tu jest druga. Tu gdzieś widziałem kolejną. Jest kolejna. Tu ktoś przewrócił, nie wiem czy człowiek, czy zwierzę, kolejną. Tam ci, Piotruś, kubkę taką zrobiłem.
No ale odbijemy chyba jeszcze tam w lewo, nie?
Tak, na spokoju sobie, bo tutaj oni chodzili, to zaraz pójdziemy tam dalej. Tylko trzeba troszeczkę wyżej za te choinki chyba przejść.
No właśnie tak chcę zrobić.
Bo nie pamiętam, czy tych, tych choinkach chyba nie było. Tylko na razie tu przy drodze mi się ładnie trafiały. To chwilkę chcę tu pospacerować. Piotrek cały czas tnie. A ja zobaczę, czy jeszcze coś się tu uda wypatrzeć. W normalnym dniu to już byśmy przeszli ze trzy razy tyle terenu. A teraz przez to, przez ten mój zabieg, to niestety, ale dużo wolniej muszę chodzić i dużo mniej terenu zbadamy. Ale myślę, że dla nas będzie wystarczająco, jak sobie Piotrek zbierze pół chociaż tego koszyka dużego. To będzie fajnie. Dobra, Piotrek, spróbujmy tak na razie. No tak, tak przez te choinki. Zobaczymy za choinkami, czy coś będzie, czy nie. Dobra, na chwilę się wyłączę. Jak coś będzie, to się włączę.